Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przepraszam was, widzowie, że nie było żadnych odcinków przez tam tydzień. Przepraszam was, że nie było. Poza odcinkiem to zdobyłem kampera. Zaraz wam pokażę. Chciałbym wam coś ważnego powiedzieć, że czasami odcinki będą zmontowane, a czasami nie. Większość to postaram się, że będę montował. Bo widzieliście to ostatni ten odcinek z montowaniem. Chciałem jak najlepiej, żeby wyszło, a wyszło tak byle jak. Cały czas wyskakuje to Movavi i tyle. Dobra, zaraz wam pokażę kampera. I powiem wam, czy opłaca się na niego zbierać. Dobra, gdzie on jest? O, proszę zobaczyć. Tu jest nasz kamperek. Dobra, no to zbierzmy go. I pamiętajcie, jak macie kampera, no to zaczynajcie od tylnych kół, bo przednie bagują się. O, widzicie? No, coś takie zrobili. A po co? A to jest co, zapasowe koło? A nie, taka dekoracja. Okej. Myślałem, że... No. O co chodzi? Jeszcze nawet nie naprawili tych kół. A, jaki to wkurzający jest. Jest jeden bug, że najpierw musicie wstawić drzwi, a później wejść i dać silnik. Dziwne to jest. A, jeszcze po paliwo. I najgorsze jedno, że jak chcecie wysiąść, to wysiadacie na górze samochodu. Dziwne. Tak wam powiem. Dobra. Paliwko. I może w tym odcinku jeszcze tego crate'a z samochodem zdążę otworzyć, jak uzbieram. Tak w ogóle. Dobra. Otwieramy, ładujemy. Też znam buga na samochód. Ten taki zwykły. Na łady właśnie tam. Mogę wam pokazać, ale nie wiem, czy chcecie. Ale to pokażę pewnie w następnym odcinku. Może jutro będzie. Ja tak myślę. Dobra, ręczny. I jedziemy.
Dobra, w tym odcinku znowu próbujemy dojechać do 10 tysięcy metrów. I chcę was jeszcze przeprosić, że nie było w poniedziałek streamu. No, przepraszam was. Po prostu nie mogłem. Chciałem uczyć się tam na sprawdziany w szkole i te sprawy. Dobra, widzimy coś? Nie. Idziemy. Nie zapominajcie dawać łapki w górę, subskrypcje. Dobra, idziemy. Stream, nie wiem, kiedy będzie kolejny, ale chyba będzie przedłużenie tego właśnie, co nie zdążyłem zrobić. No, chyba będzie z tamtego. Ale przepraszam bardzo, jak bije burza? Jak? W jaki sposób? W jaki? No w jaki sposób w prawym górnym rogu macie moje HP i ono powoli schodzi? Nie wiem. Jak są dziurawe domy, no to nie bije. Dziwne. Wchodzimy szybko. Nie, no proszę was. Nie biją? To jest ważne. Siekierka. Nie. Proszę was, no ja nie mogę. Przez głupią burzę ja mogę zaraz przegrać. Dobra. Nie wiem, jak to przeżyłem. Tak naprawdę. Dobra. Zregeneruję się troszeczkę. Nie, nie, nie. Proszę, proszę was. Nie.
Nie, jak wchodzą. Dobra, bijemy. Ważne, że pierwszy zejdzie. Nie. Nie. Widzowie, widzowie. Dobra, może tu nie wejdzie. O kurde. O nie. No i zaraz jeszcze zabiję. Proszę, żeby było w tym domie w ogóle paliwo. Nie wiem, gdzie jest. Przepraszam bardzo, gdzie jest siekierka? Nie wiem, z boku. A, spadła, dobra. To nie wiem, coś nowego. Dobra. Dobra, teraz przykleiło się. Dobra. Powiem wam, widzowie, że opłaca się zbierać. Nie mówcie, o nie wylewa się. Mamy silnik rakietowy. Tylko jest jeden problem. Skąd idzie to coś? Ten. Chyba stąd? Muszę zobaczyć. Musi taki włącznik tutaj być. W tym domie. O właśnie, to jest to. No to już nie zobaczymy tego rakietowego silnika. Co jest? Ale tak ten bug nie działa. Takie zwykłe samochody. Dobra. Tutaj mamy dwa komiksy, ale i tak mi nie przydadzą się. To po co zbierać? Coś pożytecznego tutaj jest. Nie wiem, ale diesel wezmę. Na wszelki wypadek. Dobra. Zobaczmy. Kapsle. Bierzemy. To oczywiste. Nie wiem, próbujemy ten bug zrobić. Ten ze sklepem. Można spróbować. A nie wiem, czy się opłaca. Dobra, nic tu nie ma. Biedny ten dom jest. Dobra. Zobaczmy. I tu idziemy. Nic nie ma pożytecznego, to idziemy. Ręczny, idziemy. Dobra.
Proszę, żeby był jakiś kolejny dom, taki pożyteczny bardzo. O, taki dom to taki słaby. Właśnie są. Taki byle jaki. Dobra, jedziemy. O, prawie bym... W sumie to nie wiem, nie wiem, czy to auto da się w ogóle przewrócić. Nie wiem. Chyba się nie da przewrócić tego auta. Dobra, mamy dom. Kończy się coś? Nie, wszystko wypełnione. Tutaj. Co jest z tym domem? Zbagowany. Jest jakiś silnik. Lejsy robloxowe. Dobra, to idę po siekierkę. Mam HP zregenerowany już. Dobra. Muszę po innemu wziąć. O. Kurczę, jak ciężko bić się w tej grze. Muszą to poprawić, bo się nie da. Albo właśnie o to chodzi, żeby było ciężko. O! Mamy jedną rzecz, która może przydać się. To oczywiście jest to coś. Burgera zjemy. O, to coś kosztuje aż 15. Nie wiem jak, o co chodzi, albo 30. Są wyznaczone przedmioty, które można sprzedać za większą kwotę w sklepie. Nie wiem, dlaczego takie zrobili, ale to jest dziwne. Mogli zrobić, że takie silniki i te ulepszone chłodnicy. W sumie silniki też są ulepszone. To mogli zrobić, że to się sprzedaje za 50. Albo mniej. O, to trochę to takie głupie. I jeszcze jedno, mało paliwa. Mało, naprawdę mało paliwa. Bardzo mało.
Może spotkam sklep. Ale małe prawdopodobieństwo, że spotkam. Dobra, jedziemy. Ile paliwa? 4 litry. To jest nic. Poza odcinkiem, jak zdobywałem tego kampera, to miałem może 20, nie no, 40 miałem paliwa litrów. No okej, jedziemy już. Może będzie jakiś dom z paliwem. Okej, idziemy. Jest jakiś dom? Jakiś garaż? Tak. Jakie szczęście. No musi tam coś być, musi. Coś dobrego. Przecież gra nie może mi dawać cały czas jakiś garaże taki słaby. Przecież... Nie, no nie wierzę w to, co się dzieje. Dobra. Bijemy. Dobra. Bijemy. Wezmę ten... Kaps. A dobra, już wolę siekierką zabić ich. Tylko musi jakoś brać się jakiś dziwnie. Naprawdę dwójkę muszą wyjść. Dobra. Biorę ten pistolet. Cyk, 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 cyk. Już po nim, po nich. Proszę, 50? Nie. Te tarcze też są po 15. Tu już jest 30 i 45. I kolejny ten. 15. Terka. Właśnie, co tu jest? Tak! Mamy paliwo, 7 litrów. Tylko wezmę, podjadę tym samochodem. Bo nie chcę tak biegać daleko. Dobra. Jedziemy. Dobra. Podjeżdżamy. I ładujemy paliwo.
Będzie chyba 9 litrów. Albo 7? Nie, 8. Albo 9. No 9. Co, 10 będzie? No, można zaliczyć, że jest 10 litrów. Ja tak myślę. Bierzemy to. To. Okej. Jest tutaj jeszcze coś? Co można wziąć? Można tarcze wziąć. Sprzedamy ich. Tu już 30 mamy hajsu. Nie no, jak znajdę sklep, to będę bogaty już. No w sumie nie będę, bo inni mają dużo więcej. Co to jest? A, to jest kraty. Kraty. Dobra. Jedziemy. Zamknąłem, zamknąłem. Można jechać. Tylko jest jeden problem, że tutaj światła nie działają. Bardzo dziwne. Tak wam powiem. Ciężko zawraca się, naprawdę ciężko. I jeszcze widziałem jakiś tam dom. No i właśnie o to chodzi, że jak nie ma światła, to nie widać kamieni. No jest taki problem. No i jak ten drift? Nie. No proszę was! No jak? Jak? Nie, no ja nie wierzę w tą grę. Po prostu. No ja nie wierzę. Ech, naprawdę? Musiał się przewrócić. Nie, no co to ma być? Co? I nieudany odcinek przez to przewrócenie. Nie, no co to ma być? O! Coś tu. A nie, bo to drzwi są. No ja nie mogę. Dobra, spróbujmy Kołem. O co chodzi? O co chodzi? Jak przez tekstury ja wchodzę. Dosłownie. No, co zrobimy? No to na tym kończymy. Co mam zrobić? W następnym odcinku postaram się przejść i pokazać buga. Albo zagramy w inną gierkę. Dziękuję wszystkim za oglądanie i wszystkim nara.